Jest początek roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i to jest doskonały moment, żeby rozpocząć planowanie swojego pierwszego elektryka albo kolejnego elektryka. Aktualnie opcji na rynku jest tak dużo, że trudno się na cokolwiek zdecydować. No i dlatego spieszę z pomocą. Chcę Wam dzisiaj przybliżyć kilka opcji, które mogą Was zainteresować. Będziemy się skupiać przede wszystkim na konwersjach, także zostańcie do końca. Siema, siema, ja jestem Radosław Panas, a Wy oglądacie kanał Taba na rowerze. Kanał poświęcony rowerom elektrycznym i nie tylko. Zobaczycie tutaj naprawdę różne pojazdy, filmy jak składam te rowery, no także jest tutaj co robić. Krótko w liczbach, nagrywam od czterech lat, nagrałem około stu siedemdziesięciu filmów, e, i nie planuję się zatrzymać, <laughs> planuję je nagrywać dalej. Jestem też również autorem i właścicielem portalu Rebel Electric, na który ludzie wrzucają zdjęcia i opisy swoich pojazdów elektrycznych, no i są tam też testy i różne inne ciekawe rzeczy. I właśnie z portalu Rebel Electric będziecie dzisiaj mogli zobaczyć zdjęcia pojazdów, o których mówię. Zaczynamy, nie marnujemy czasu, więc y, może powiedzmy tak, jeśli stać Cię na nowy rower elektryczny, taki fabryczną nóweczkę ze sklepu, jakiś taki firmowy za jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy złotych, to pewnie nie jest to odcinek dla Ciebie. O takich rowerach będę jeszcze mówił. Pod koniec właśnie do tego nawiążę, natomiast dzisiaj skupiamy się na konwersjach, na rowerach przerabianych na elektryki. Aha, i zanim zaczniemy, to nie jest odcinek sponsorowany. Nikt nie zapłacił mi za to, że siedzę tutaj w piwnicy i nawijam do kamery. Nie będę tutaj reklamował żadnych sklepów, żadnych konkretnych komponentów. Natomiast jeśli szukacie części do przeróbki pojazdów na elektryczne, to linki do takich miejsc umieszczę w opisie, tylko do pewnych i sprawdzonych miejsc. Więc jeśli masz własny rower, zwykły rower, na przykład miejski, jakiś trekkingowy, nic specjalnego, coś, co macie przewieźć z punktu A do B w mieście, to ja polecam Ci założyć silnik przekładniowy w przednie koło i prostą baterię na bagażnik. Nie musi być to bateria bidonowa, nie musi być to specjalna bateria. Możesz zlecić komuś wykonanie prostego, e, małego pakietu, na przykład na trzydzieści sześć woltów i postarać się zamknąć w jak najmniejszych kosztach. Osobiście zbudowałem już taki pojazd w ramach projektu Elektryczna Kuźnia.
Poniżej w opisie zobaczycie link. Mi się udało zmieścić w śmiesznie małych pieniądzach, bo zbudowałem go za tysiąc złotych. Wam się pewnie to nie uda, bo korzystałem z używanych części, a jak mam być zupełnie szczery, Wam polecam korzystanie z nowych części, będziecie mieć gwarancję i nie będziecie mieć przygód z tym, że coś tam nie działa albo że silnik się rozpadnie, więc warto skorzystać z nowych części. Ale nawet na nowych częściach taki, taka przeróbka wyjdzie Was, to nie wiem, jakieś tysiąc pięćset, maksymalnie dwa i pół tysiąca złotych i ta cena w dużym stopniu będzie zależeć od tego, jaką włożycie tam baterię. Bo jeśli będziecie wkładać tam baterię na zupełnie nowych ogniwach i ktoś Wam będzie musiał ją złożyć na zamówienie i chcecie, żeby miała długi zasięg, to po prostu będzie drożej. Ale jeśli wystarczy Wam, no nie wiem, jakiś zasięg maksymalnie czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów, to wyjdzie to super tanio. No bo sam zestaw taki do elektryfikacji na przednie koło to jest jakieś tysiąc, tysiąc trzysta złotych maksymalnie, ale pamiętajcie, nie liczcie na jakieś super wielkie osiągi. To będzie jakieś dwieście pięćdziesiąt do trzysta pięćdziesiąt watów, prędkości dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, te maksymalne prędkości i bateria właśnie w granicy siedmiuset złotych do tysiąca dwustu, zależnie od tego, czy będziecie chcieli D-pakiet, jaką pojemność i kto Wam będzie ją robić. I zanim przejdziemy dalej, to ostatnie zdanie jest bardzo ważne. Kto Wam będzie ją robić, bo no jednak bateria w rowerze elektrycznym to jest malutki, malutki zbiorniczek, w którym jest bardzo dużo energii, więc nie zlecajcie tego jakiemuś domorosłemu specjaliście, który zrobi Wam to po kosztach i zrobi to niechlujnie, dlatego że taka bateria potrafi zrobić niezłe spustoszenie w garażu, potrafi zapalić się, więc bądźcie ostrożni na to, komu ją zlecacie. Nie chcę Was tutaj straszyć, po prostu zweryfikujcie osobę, która miałaby Wam ją zrobić. Zobaczcie, jak wygląda jego etyka pracy, poglądajcie filmy na tym kanale, żebyście wiedzieli, jak wygląda w ogóle proces budowy baterii. Wtedy będzie Wam łatwiej zweryfikować po portfolio osoby, która robi takie baterie, czy ta bateria, którą robi, jest zrobiona zgodnie ze sztuką. Nie bójcie się też depakietów, to nie jest temat na dzisiaj, ale depakiety z dobrych źródeł nie są groźne. Wracając do tego przerobionego, przekonwertowanego roweru trekkingowego na miasto, poziom montażu tych komponentów jest prosty, poradzicie sobie sami. Tak naprawdę przychodzi, w zestawie przychodzi już gotowe koło, wystarczy je włożyć do roweru. W przednie koło jest to dosyć proste, nie ma tam za dużo regulacji, więc oceniam poziom trudności montażu na łatwy. Do takiego roweru też można założyć baterię bidonową, czyli taką wypinaną w miejscu, gdzie się montuje bidony rowerowe, ale wtedy wyjdzie drożej, nie jest to konieczne, natomiast można, można.
Ale ja bardzo dobrze wiem, że większość osób oglądających ten kanał nie podnieca się takim <laughs> pojazdem, takim trekkingiem z napędem na przednie koło, no bo wszyscy chcemy mieć napęd na tylne koło, rower taki, który wytrzyma zjechanie z tej ścieżki rowerowej na taką bardziej offroadową, przez las gdzieś przelecieć, coś takiego nas jara, tak? Czyli potrzebny nam jest wtedy rower górski, M T B. Więc kolejną kategorią będzie sztywny rower górski, ale już wytrzymalszy, na przykład właśnie z amortyzatorem z przodu, e, z dobrymi hamulcami, najlepiej tarczowymi. I taki pojazd potrafi naprawdę fajnie, fajnie jeździć, dawać dużo, dużo satysfakcji z jazdy, jest dużo bezpieczniejszą bazą niż ten trekking. No ja bardzo polecam, ja bardzo polecam, to są super konstrukcje. I tak jak już powiedziałem, wkładamy silnik w tylne koło. Czy to będzie silnik przekładniowy, czy silnik bez przekładni, to już zależy od Was. To też jest długa dyskusja, czy taki, czy taki. W skrócie powiem tak, silnik z przekładnią będzie lżejszy, ale będzie troszeczkę hałasować. Silnik bez przekładni będzie cięższy, nie hałasuje i powiedzmy sobie, że, powiedzmy, że jest nie bezobsługowy, nie wymaga serwisu. W przekładniówkach czasami potrafi skończyć się przekładnia, aczkolwiek to nie jest tak, że po roku trzeba ją wymienić. Znam osoby, które kręcą tam naprawdę po siedem osiem tysięcy i nic się zupełnie z przekładniówką nie dzieje, więc bez przesady. Ja sam tutaj też jeżdżę na przekładni. Więc silnik z przekładnią albo bez przekładni w tylne koło to jest najpopularniejsza, najczęściej wybierana opcja przez e-rowerzystów. Nie tylko w Polsce, ale w ogóle na całym świecie. Do tego sterownik siedemset pięćdziesiąt do tysiąca pięciuset watów. Przekładniówka wytrzyma mniejszą moc pewnie, bo potem będzie się grzała. Natomiast właśnie silniki bez przekładni wytrzymają większą moc, więc musicie sobie tutaj wybrać, co jest dla Was lepsze, bezpieczniejsze. I do tych mocy bateria bidonowa zupełnie wystarczy. Fajnie, bo można ją wypiąć, także szybko, raz, dwa. Taki pojazd pozwoli Wam osiągnąć V max nawet czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, więc to już jest naprawdę szybko. E, oczywiście mówimy tutaj o offroadzie, jakby ja Was zupełnie, zupełnie nie namawiam do jeżdżenia takiego, e, po mieście, po ścieżkach rowerowych wśród rowerzystów. E, jest to zupełnie niewskazane i nielegalne. Natomiast gdy zjedziecie sobie z takiej ścieżki rowerowej i polecicie gdzieś przez las, na prostych odcinkach, czterdzieści pięć na godzinę. I teraz najlepsze jest to, że taki zestaw będzie kosztować w granicy tysiąca pięciuset, może tysiąca sześciuset złotych, plus do tego bateria bidonowa, podobny, podobne pieniądze, więc za taką konwersję, za części, e, wszystkie części zmieścicie się w granicy trzech do czterech tysięcy złotych. Super opcja, trochę trudniejsza w montażu niż silnik w przednie koło.
No bo tam dochodzi do tego regulacja właśnie tylnego hamulca tarczowego. No ten silnik wiadomo trochę przesuwa tą tarczę, nie jest to takie proste. Trzeba na nowo pewnie wyregulować przerzutki, gdy założymy zębatkę, to się tam troszeczkę... No i ten silnik sam, wiecie, no on, on jest trochę szerszy niż zwykła piasta rowerowa, jakieś dziesięć piętnaście milimetrów, więc no trochę trzeba powalczyć, trochę trzeba powalczyć. Wyzwaniem też może być solidne zamontowanie baterii bidonowej, bo jeśli zrobicie to bez pomysłu, albo tak jak jest zalecane przez producenta, to ona będzie po prostu się kiwać na boki i łapać luzy, a przy glebie wyrwie Wam e, nito nakrętki wbudowane w ramę. Więc tam trzeba to trochę, trochę to przemyśleć, ale warto, warto. Dla chcącego nic trudnego, dlatego tutaj e, poziom trudności montażu oceniam na taki no, średni, na pewno wyższy niż w poprzedniej konstrukcji. Ale wiecie, co jest lepszą opcją? Lepszą opcją jest full M T B, czyli rower z pełnym zawieszeniem, z amortyzatorem z tyłu i z przodu. No to tutaj już można się bawić. To jest jedna z moich ulubionych opcji, e, dlatego że taki pojazd jest wygodny i na miasto, i w teren, i po prostu jest taki zupełnie uniwersalny. Im będziemy mieć większy skok amortyzatorów, tym zrobimy z niego większą kanapę. No jest sztos, to jest moje ulubione. Jeśli masz bazę, super, próbuj skonwertować to, co masz, jak się da. Często w fullach problemem jest samo zawieszenie, bo zawieszenie sprawia, że na przykład trudno jest zamontować baterię bidonową. Niejednokrotnie jest to niemożliwe, żeby zamontować bidonówkę przez to, że ten amortyzator gdzieś tam przeszkadza. Te ramy są mniejsze, ciaśniejsze i niestety trzeba montować baterię na wymiar. Trzeba zlecić budowę baterii, zmierzyć ten środek, te światło ramy. No i to jest problematyczne, natomiast no, cieszę się, że mogę Wam powiedzieć, że w Polsce jest mnóstwo osób, które buduje i baterie na wymiar, i skrzynki na wymiar, także jesteście uratowani. Na dole w opisie wrzucę Wam właśnie kilka linków, kilka kontaktów. Jeśli ktoś właśnie szuka pomocy, na pewno tam to znajdzie. I to jest dobry moment, żeby powiedzieć, że jeśli Ty zajmujesz się budowaniem pakietów na wymiar, skrzynek na wymiar, naprawą yy, właśnie komponentów elektrycznych, przewijasz silniki, wymieniasz w nich kable i tak dalej, i tak dalej, w ogóle zajmujesz się konwersją rowerów na elektryki, to napisz do mnie na maila. Dużo osób się pyta y, o takich fachowców. Ja sam no, nie mam możliwości, y, żeby wszystkim przerabiać rowery na elektryczne, ale właśnie chciałbym Przekierować osoby, które są chętne do przeróbki roweru, na osoby, które chcą się tym zająć na co dzień. Także piszcie do mnie maile, ja będę komponować listę i będę przerzucać kontakt do Was dalej. Ale wracamy do tego fulla, tak? Bo to, to jest praktycznie to, co tutaj stoi za mną. Mamy fulla, wrzucamy na niego silnik, taki jak do tego M T B K przed chwilą, czyli albo przekładniówkę, albo direct drive'a, silnik bez przekładni, w tylne koło, no i jest gotowy tak naprawdę. No oczywiście właśnie ta bateria w skrzynce, tak jak na przykład w mojej Konie. Ym, i to jest to. Osiągi takie jak właśnie tamten góral, y, sztywny, czyli około czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę max w offroadzie, y, około siedmiuset pięćdziesięciu do tysiąca pięciuset watów, e, żeby wiadomo, nie, prze-, nie spalić silnika i nie, z-, nie zmielić, e, tej, tej przekładniówki. U mnie tej mocy jest więcej na przekładniówkę, ale to też nie jest temat na dzisiejszy odcinek, tak? Wiem, że chcecie się o tym dowiedzieć i ja na pewno o tym opowiem. No ale właśnie warunek jest taki, że musicie mieć fulla, tak? Nie każdy ma fulla, nie każdy ma fulla, którego można przerobić na elektryka. Czasami wystarczy go poszukać. Szukać używek, naprawdę jeśli wyrwiecie używkę w dobrym stanie, to w przedziale między dwa a pięć tysięcy złotych jesteście znaleźć taki sprzęcik. Mm, taki sprzęcik. Zestaw będzie kosztować podobnie jak właśnie w tamtym góralu, czyli około tysiąca pięciuset do tysiąca sześciuset złotych. I teraz skrzynka, nie polecam robić jej samemu, jeśli nie macie doświadczenia. Jeśli zlecicie budowę takiej skrzynki z żywicy, to musicie liczyć się z kosztami w granicy od sześciuset do tysiąca złotych, zależnie właśnie od wykonawcy i od tego, jakie macie widzimisię, jaki jest ten kształt. Jeśli chodzi o baterię, to tutaj właśnie bardzo będzie zależeć od pojemności, od tego, czy chcecie nowe ogniwa, czy depakiety. No ale też liczcie, że to będzie jakieś dwa tysiące złotych, tak, no tak liczcie, nie? No też konwersja fulla jest trochę trudniejsza niż roweru, w który włożycie sobie po prostu bidon, dlatego że trudniej jest zamontować skrzynkę razem z baterią, zabezpieczyć to tak, żeby to po prostu sztywno siedziało, nie latało. Więc jeśli nie chcecie tego robić samemu, są osoby, które się tym zajmują, które nawet dla Was policzą właśnie tą baterię, zajmą się po prostu wszystkim od A do Z, Wy dostarczacie rower i ona zrobi już resztę. Za taką usługę no różnie, no płaci się od sześciuset do tysiąca złotych, też zależy właśnie jaki chcecie zakres, bo można lecieć po grubasie, tak jak tutaj, czyli zedrzeć z lakier z ramy, e, oddać ją do malowania, wspawać jakieś wzmocnienia. Naprawdę, można dużo rzeczy, można dużo. Tylko wtedy po prostu trzeba liczyć się z tym, że no to kosztuje. Ale jeśli chcecie to zrobić sami, jeśli macie dużo wolnego czasu, to myślę, że zmieścicie się między cztery a sześć tysięcy złotych i macie miodzio, fajną zabaweczkę. No i satysfakcja, że zbudowaliście samemu, to jest nieocenione.
Okej, ale dużo osób na tym kanale powie: panie Taba, tysiąc pięćset watów? Pff, to jest, to jest nic, to jest dla mnie za mało. Okej, okej, ja rozumiem, ja rozumiem, znam takie osoby. Ponadto jeśli ważysz więcej, tak, ważysz ponad te osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt kilogramów, no to może faktycznie te tysiąc pięćset watów będzie dla Ciebie za mało. Wtedy co się robi? Wtedy robi się takiego mocnego fulla, czyli mamy tą samą ramę, co przed chwilą omawialiśmy, te same problemy, ale montujemy większy silnik na tył. Większy silnik to większe problemy, większy silnik to większa moc, większe przyspieszenie, może nawet większa prędkość maksymalna. To też nie jest takie oczywiste, bo zależy to od napięcia na baterii i uzwojenia na samym silniku, ale, ale więcej mocy to większy silnik, większy sterownik i przede wszystkim większa bateria, a to znacząco zmienia koszty. Często jest to już przyrost nieliniowy. Jak chcemy więcej mocy, to te koszty rosną naprawdę, naprawdę bardzo szybko. I dla przykładu montujemy do tego e, silnik jakiegoś, powiedzmy, M X U S a trzy K Turbo, bo szczerze mówiąc nie powinno się nic większego wkładać w rowery zwykłe, tak? trzy K Turbo to już i tak jest maks, szczyt szczytów. E, montujemy sterownik, powiedzmy, idźmy po bandzie, jakiegoś Kelly Controller albo Sabvotona e, i chcemy sobie tutaj strzelić co? pięć tysięcy watów. To wtedy musimy liczyć się z pakietem tak przynajmniej dwadzieścia S dziesięć P, co jest tak naprawdę na pograniczu tego, co można by było z niej wyciągać, pięć tysięcy watów. I to jest już dwieście ogniw, moi drodzy. Szczególnie właśnie jak zaczniemy sobie liczyć koszt za nowe ogniwa, to staje się to coraz bardziej bolesne. I pomyślcie sobie, że musicie zmieścić <laughs> w takiej ramie taką wielką baterię. Tu jest około dziewięćdziesiąt ogniw, bo tu jest trzynaście razy siedem. Te ogniwa są w dwóch rzędach. Sam fakt, że chcemy zrobić coś takiego, nie znaczy, że damy radę ze względu właśnie na pojemność ramy, tak? To ona da rady pomieścić. Jak to będzie wyglądać i czy to w ogóle będzie bezpieczne. Ale można. Jak ktoś bardzo chce, może. Ja już niejednokrotnie spotykałem takie osoby. No i jak sami widzicie na zdjęciach, no można coś takiego wyłuskać. Jesteście w stanie to zrobić i macie wtedy niezłego potworka. Naprawdę na ramie rowerowej mieć takie moce to jest już potworek. Taki pojazd pozwala na zupełnie inne prędkości maksymalne i właśnie w takim pojeździe możemy osiągnąć nawet no właśnie nawet siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, także totalny, totalny nielegal. Dobra, koszty. Ile to będzie kosztować? Bateria, która ma około dwieście ogniw, zależy od tego, jak już wcześniej mówiłem, kto robi i z jakich ogniw, ale trzeba się liczyć na koszty sześć nawet do dziewięciu tysięcy złotych. Sterownik, wyświetlacz, silnik i peryferia. Tu będziemy musieli się liczyć jakieś trzy tysiące, może trzy i pół, cztery tysiące złotych, gdzieś w tych granicach. Jeśli robimy sterownik, e, typu Sabvoton, typu Kelly Controller, e, i jeśli chcemy, żeby ten pojazd dalej przypominał chociaż trochę rower, no to warto jeszcze dodatkowo zainwestować w mózg pojazdu elektrycznego, czyli M P E od Marka z Bikel kropka p l. Nie będę się tu rozpowiadał, e, jest to coś takiego, co powinniście rozważyć. Rzućcie okiem na jego kanał, ma mnóstwo materiałów na ten temat, więc ja tutaj nie będę za bardzo się rozpowiadał. Zajrzyjcie, zapraszam. Chciałbym jeszcze dodać, że wadą takich pojazdów, właśnie takich mocnych fulli, no to jest ich waga, nie? Tutaj czterdzieści pięćdziesiąt kilogramów to zupełna norma. Silnik M X U S trzy K Turbo sam w sobie waży ponad dyszkę. Do tego dorzućmy grubsze szprychy, grubszą oponę, mocniejsze felgi i naszą wielką baterię. To szybko Wam wyjdzie pięćdziesiąt kilogramów jak nic. No i właśnie przez tą wagę niestety te pojazdy nie, nie należą do moich ulubionych. Wolę lekkie fule, ale wiem, że jest duża rzesza ludzi, którzy je po prostu uwielbiają. No trzeba przyznać, że robią wrażenie. Każda przejażdżka jest naprawdę imponująca. Ale to nie wszystko, moi drodzy. Słuchajcie, można mieć też fulla i nie robić mu kotwicy w tylnym kole, no bo jednak silnik w tylnym kole, no to nie jest nic naturalnego dla kogoś, kto chciałby śmigać, skakać na rowerze, pokonywać jakieś hopy, dropy i tak dalej. No, ja się przyznaję, nie? Jakby silnik w tylnym kole nie jest idealnym rozwiązaniem, więc wtedy myślimy o silnikach mid-drive, silnikach dokładanych do rowerów, które razem z nami ciągną za łańcuch i dzięki temu jakby z przerzutki z tylnych zębatek mamy taką skrzynię biegów. Mamy moc silnika w sumie z naszymi nogami, która przekłada się na łańcuch i tylne zębatki. Wiadomo, łańcuch zużywa się szybciej, zębatki zużywają się szybciej, jest tam dużo rzeczy, które pewnie trzeba było wziąć pod uwagę.
No ja też nagrałem sporo odcinków na ten temat, dlatego powinniście tutaj się tym tematem zainteresować przed ślepym wejściem w taką konwersję, ale można, jest to fajna opcja i powinniście ją rozważyć. Rynek midów jest bardzo duży, naprawdę można mieć przeróżne konstrukcje. Mamy powiedzmy lekkiego T, Tongshenga T S D Z dwa. Jest to napęd, który jest lekki, ma czujnik nacisku na pedały, fajnie. Mamy y, dalej Bafangi o różnych mocach, y, które mają od tam pięciuset do nawet tysiąca watów nominalnie. Duże, mocne, bardzo fajne napędy, y, które z kolei nie mają już właśnie czujnika nacisku, ale dają Wam no, niezłego kopniaczka. Y, aż powiedzmy idźmy jeszcze dalej i pójdźmy w jakieś high-endy. Mamy na przykład C Y C, inaczej zwany cyc. O, cyce mają naprawdę niezłe moce. Zresztą każdy, kto się interesował tematem, wie, że cztery tysiące watów na takim silniku to nie jest jeszcze nic specjalnego. Ludzie wkładają w nie więcej, specjalne zewnętrzne sterowniki, no i robią z nich po prostu potwory. Więc rynek mid-drive'ów jest szeroki, nie chcę omawiać wszystkich napędów, jest ich za dużo. Ja też nie jeździłem na wszystkich, więc nie mogę tutaj się wypowiadać, ale jest taka opcja. Montaż mid-drive'a przy suporcie może być trochę trudniejszy, pewnie nie zawsze. Nie wszystkie ramy też go przyjmą tak lekko, dlatego ja oceniam, że tutaj poziom trudności montażu jest no, wysoki. Przy tych opcjach też właśnie myślimy o baterii e, na wymiar, w światło ramy. Niektóre osoby stosują baterię w plecakach, żeby ten rower był jeszcze lżejszy, bo no, wielką zaletą mid-drive'ów jest to, że są lekkie. Zazwyczaj są lekkie, cały rower jest dużo lżejszą konstrukcją, bardziej skierowaną na uczucia rowerowe niż takie skuterowe, jak w przypadku silników hub drive. Ceny za zestawy mid-drive są dosyć spore. Liczcie się z tym, że no, konwersja y, takiego pojazdu, jeśli chodzi o części, to jest między trzy i pół a osiem tysięcy złotych, zależnie głównie od tego, jaki wybierzecie napęd i jaka bateria. Pamiętajcie też, że cały czas mówimy o konwersjach, gdzie macie własną bazę. W tych cenach nie zawieram ceny roweru, więc no, zabawa robi się już droga. Tak jak wyszliśmy od trekkinga, który byłby tani, to tutaj zaczyna robić się drogo. I to jeszcze nie koniec, moi drodzy, bo drogo to dopiero będzie.
Panie, to już nie jest rower. No dobra, ale czy to jest motocykl? Czy to jest skuter? No, polskie prawo tak naprawdę nie wie, jak klasyfikować takie pojazdy, ba! Na całym świecie nie wiadomo, jak nazwać taki pojazd, jak go sklasyfikować. My mówimy na nie monster bike'i albo monster e-bike'i. E, no są to po prostu takie zabaweczki, które mają naprawdę, naprawdę sporą rzeszę fanów. No i trudno się dziwić, nie? E, mega dobre przyspieszenie. No stosunek mocy do masy jest niesamowity. Słuchajcie, ogólnie opowiem o nich tak w skrócie, naprawdę w skrócie, bo dla tych pojazdów trzeba by było poświęcić cały odcinek i pewnie zrobimy to w tym roku. Tak więc Monster e-Bike to jest pojazd budowany na specjalnie dedykowanej do tego ramie. W Polsce mamy to szczęście, że jest kilka firm, które właśnie produkują takie ramy własnego autorstwa i tak naprawdę możemy wybrać sobie pośród kilku modeli. Nie będę ich przytaczał, są fani różnych marek, zaraz mi się tu nawiąże dyskusja, że która jest lepsza, to poruszymy może w innym odcinku. No i tak naprawdę rama to jest taka wielka puszka na baterię. No oczywiście musi być to wytrzymała puszka, żeby, żeby no, podczas jazdy po wybojach tam się nic z nią nie zadziało. Natomiast patrzcie na to tak, że to jest jeden wielki zbiornik na baterię. Pakiety dwadzieścia S, dwadzieścia P, czyli czterysta ogniw, to nic wyjątkowego w tych maszynach, to wręcz standard. Mając czterysta ogniw, jeśli pomyślimy, że chcielibyśmy zbudować taki pojazd na nowych, nowych ogniwach, na przykład V T C pięć, to szybko dojdziemy do tego, że po prostu jesteśmy biedni. Jest y, możliwość zbudowania takiego lżejszego monsterka. trzy tysiące, cztery tysiące watów, według mnie w zupełności wystarczy, ale no niestety w pewnym momencie wchodzi taka choroba, mówimy na nią watowica i wtedy chcemy więcej, więcej i więcej mocy. I ta choroba potrafi Was doprowadzić nawet do dwudziestu pięciu kilowatów i czarnej dziury w portfelu. Wiem, co mówię, moi drodzy. Przy takich mocach dwadzieścia pięć tysięcy złotych nie wystarczy. Tak naprawdę mówi się sky is the limit, bo te pojazdy potrafią kosztować nawet i czterdzieści i więcej, więc no, droga zabawka, droga zabawka. Korby i pedały w takich monsterach bardzo, bardzo często są tylko dla picu, dlatego że nogami nie jesteśmy w stanie dogonić tego silnika. Chyba że chcecie po prostu sobie luźno kręcić w powietrzu po to, żeby podenerwować kierowców samochodów. Można? Można. No i tutaj, moi drodzy, dochodzimy do ważnego komunikatu.
Te monstery, jak i większość pojazdów z tej dzisiejszej listy, to są pojazdy nielegalne do użytku na drogach publicznych. I w ramach przypomnienia, legalny e-bike to jest taki, który ma dwieście pięćdziesiąt watów mocy nominalnej, wspomaga nas do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę i jego napęd elektryczny jest uruchamiany siłą naszych mięśni, więc nie może mieć manetki. Ale tak naprawdę czy kciuk, który naciska na manetkę, to nie jest siła naszych mięśni? No, ale zostawmy to na kiedy indziej, nie dyskutujmy, pogadamy o tym następnym razem. No dobra, doszliśmy do końca tego odcinka. Yy, mówiliśmy tutaj o konwersjach. Na rynku, słuchajcie, są dostępne jeszcze różne inne opcje, na przykład właśnie dosyć tanie rowery chińskie albo marketowe. Mm, to też jest dosyć spory temat. Nie jestem w stanie tego wszystkiego zamknąć w jednym filmie, więc pewnie będzie ich kilka. Podobnie zresztą z fabrycznymi elektrykami takich znanych i poważnych marek, takich jak na przykład, słuchajcie, Spec, Giant, Cube, Merida, Trek, Haibike, Bulls, Santa Cruz i tak dalej. Rynek pojazdów elektrycznych, rowerów elektrycznych z roku na rok rośnie. Już dzisiaj nie liczysz się na rynku rowerowym, jeśli nie masz w swojej ofercie roweru elektrycznego, więc tak naprawdę jest o czym gadać, jest co pokazywać. Ja coraz bardziej interesuję się tymi fabrycznymi rowerami elektrycznymi, w szczególności, że razem z przyjazdem tutaj do Gdańska kilku kolegów pokazało mi właśnie śmiganie na singlach. Tam większość konwersji się nie spisze i ja odradzam Wam wjeżdżanie na ciężkich konwersjach na single, bo je po prostu popsujecie. Natomiast właśnie takie fabryczne rowery elektryczne radzą sobie tam doskonale. Więc ja będę chciał Wam je przybliżyć. I mam okazję już od jakiegoś czasu jeździć na takim rowerze, ale ja znowu się rozgaduję. A, a słuchajcie, i oczywiście zostawcie w komentarzu informację, jaki z tych pojazdów, które dzisiaj wymieniłem, interesuje Was najbardziej. Który jest w Waszych planach, który chcielibyście złożyć. Także czekam na Wasze komentarze. Jak zwykle czytam, odpisuję ile się da. Dobra, trzymajcie się zdrowo jeszcze raz. Do następnego.